Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. A to jest odcinek, w którym pokażę wam moich trzech ulubionych graczy na każdą pozycję. A więc tak, zaczynamy. Teraz wam najpierw pokażę moją ulubioną formację. No, to jest 3-4-3. Jak wiecie, ja lubię zagrać skrzydłem, więc tutaj mamy po dwóch skrzydłowych, jednego bocznego pomocnika, teoretycznie, ale on się bardzo tutaj włącza do gry skrzydłami. No i ja wam teraz pokażę po trzech moich ulubionych graczy. A więc pierwszym moim ulubionym bramkarzem, ulubionym, tak to mogę powiedzieć, jest oczywiście dobra, nie skupiam się w ogóle na pisaniu, jak wam coś pokazuję. A więc to jest Neuer. Nie grałem nim nigdy w fucie. Też nie wiem, czy nie grałem Neuerem. Ale Neuer, grałem nim w trybie kariery. No i w ogóle ja każdym chyba zawodnikiem grałem, bo wiecie, no, gra się tak offline, też się gra. Gra się w sezonach. Gra się, no i Neuerem grałem. Fajnie mi się nim grało. Ma bardzo dobre wykopy, to powiem. Tutaj wam pokażę jeszcze dwóch bramkarzy, których lubię. A więc tutaj mamy Petr Čech. Grałem nim w Ultimate. Gustlik broni wszystko. Wszystko, wszyściutko. Świetny gracz i tyle. Miałem taką sytuację, że gościu leci sam na sam. To, Boże święty, zostałem nim na linii. No strzelił gościu na całą siłę. Jak wyskoczył, to normalnie, Boże święty, no świetnie broni po prostu we Fifie. No a trzecim moim ulubionym bramkarzem jest dobrze. No i De Gea też jest moim jednym z ulubionych bramkarzy. Grałem nim w składzie moim BPL. Świetnie mi się nim grało. Fajnie, naprawdę, świetny gracz. I tyle, a więc teraz trzech środkowych obrońców. No a więc dobra. Środkowym moim obrońcą ulubionym jest Ramos.
Ramosem w fucie grałem. No jak miałem go w składzie chwilę BBVA, ale to jeszcze na początku FIFA. Wtedy byłem chyba nawet w czwartej lidze. No fajnie mi się Ramosem grało, naprawdę. Polecam. Grałem nim długo w trybie kariery, bo kupiłem go do Barcelony, co się wydaje trochę takie dziwne, ale go kupiłem. A więc tutaj będzie miał to miejsce, mój ulubiony środkowy obrońca. Drugim moim ulubionym jest Rob Jones. Tak. Bardzo, bardzo dziwny wybór, ale mi się naprawdę nim dobrze gra i naprawdę go polecam dla Was. No fajnie się nim gra. Jest chłop wysoki, 200 cm wzrostu, no to jest trochę 2 metry. No więc teraz tak i trzecim moim ulubionym, a jeszcze a propos Jonesa, to wszystko z główki przecinał, każdy rożny, bramka. Fajnie, miałem go w angielskim brązowym składzie. No i tutaj David Luiz. W wersji Chelsea dla mnie był świetnym graczem. Trzeci mój ulubiony obrońca. Świetnie grał, wszystko przecinał z główki. Strzelał dużo bramek głową. Szybko biega dosyć. A więc nadaje się. Teraz trzech bocznych obrońców. A więc teraz może tutaj ich skasujemy. Remove, remove i remove. I teraz mamy się tutaj trzech lewych obrońców, a więc Alba. Alba jest super szybki, grałem nim i w karierze, i no w menadżerze, i we wszystkim, kurczę, no w fucie też nim chwilę grałem, no. Coentrao, no Coentrao mi się też bardzo dobrze grało. No, lewymi obrońcami, no grałem, na początku budowałem sobie skład Ligi BBVA, no i też mi się świetnie nim grało Coentrao. No a trzecim był moim ulubionym Marcelo. Marcelo też chwilę grałem, no. Nie było jakiejś eksplozji, jakiejś świetnej gry, ale dobrze grał. Dosyć, no. Ujdzie w tłumie, no nie grał jakoś strasznie świetnie. No, ale na pewno fajnie mi się nim strzelało z dystansu. Nie wiem dlaczego, ale podkręcałem, strzelałem z 20 metrów nim bramki świetne po okienkach. Z 30 metrów już mniej spektakularne, ale też bardzo ładne. A więc teraz Prawi obrońcy, a więc na prawej obronie Juan Fran. No nie, no nim to mi się najlepiej grało, na pewno. Świetnie mi się nim grało. Jeszcze grałem jego wersją na Informie. I naprawdę wersją na Informie, no grałem chwilę, ale to tak mniej. Trafiłem go w paczce swoją drogą, później go sprzedałem za 30 tysięcy. Więc zapłaciło mi się, zrobiłem chyba otwieranie jednej paczki za 15. I tak mi się akurat fajnie trafiło. Po Juan Franie, kogo ja takim ja tam grałem, takim dobrym, no nikim dobrym nie grałem, ale grałem Abate. Abate, no nie jest jakiś świetny, ale ujdzie w tłumie. Dobrze mi się nawet nim grało, no. Strasznie szybki jest, to można powiedzieć, bo biegał, wszystko robił i super. A więc tutaj teraz, jak widać, Abate. No i grałem jeszcze Danim Alvesem. Alvesem grałem. To nie jest tak, jak wszyscy mówią, że to jest jakiś świetny, nieziemski gracz na prawej obronie. Nie, to jest normalny gracz, no i tyle, no. Dobry w ataku, w defensywie trochę gorszy. Nie wiem czemu, ale dużo bramek z główki strzelał. Co jest dziwne trochę, bo jest niskim graczem, ale dużo bramek strzelał z główki, więc nie jestem jakiś przerażony tym. A więc teraz trzech defensywnych pomocników. A bo dobra, też dalej pokażę wam na obronie. Trzech defensywnych pomocników to jest tutaj na pewno Busquets. Jak go nie lubię w prawdziwym życiu, bo ja lubię Barcelonę, ale Busquets mnie denerwuje, bo jego symulki to jest po prostu... Nie wiem, jak nie wierzycie, to sobie posłuchajcie piosenki Kartkę Daj. No bo to też jest fajne, troszkę takie o Busquetsie. Ale we FIFA się nim świetnie gra. Podaje, no jego dribbling no nie zachwyca. Ale nie wiem czemu, ale fajnie mi się nim z dystansu strzela. Nie wiem, dziwne takie trochę, ale dobrze mi się nim grało. Jak widać, główki niskie, ale naprawdę dobrze się nim główkuje. Pomyślcie sobie, każdy rzut rożny i zawsze bramka. No. Ja nie wiem czemu, ja dużo bramek z główki strzelam, to wiecie. No ale no nie będę przesadzał. Busquets. Alonso.
Xabi Alonso, wow, świetnie się nim gra. Strzela bramki z dystansu, drybluje, w defensywie świetny. Jego podania są mistrzowskie. Wow, świetnie mi się nim grało. We fucie też nim grałem oczywiście. A więc teraz kolejnym graczem jest Khedira. No, on był taki, no, przeciął akcję i rozpoczął nową. No, po prostu świetny gracz, Khedirą mi się świetnie gra. Alonso i Busquetsem też. Fajnie naprawdę. Przechodzimy do zwykłej pomocy. Wow. Tu mam naprawdę duży dylemat. Kogo wstawić, ale wsadzę Fabregas. Wow, fajnie się Fabregasem grało, naprawdę. No, Fabregas no nie jest najniższy, bo ma tam chyba 180 cm wzrostu, to 179. Głową grał słabo we Fifie, ale dało się nim grać. Tutaj kogo ja tak jeszcze lubię z tych? No na pewno Ozil, tak chyba się to trzeba wpisać tutaj. O, jest dobra. Özil. Özilem też mi się... A, Özil to jest... Ale ja nim grałem na środku pomocy, a więc Özila na środek pomocy polecam, bo jest bardzo dla mnie podobny jak do Xaviego, a jest tańszy dużo. A więc jeszcze tutaj Xavi. Xavi Hernandez, tak. Chyba tak. No i to jest świetny gracz. No naprawdę jego podania są zabójcze. Gra dla mnie świetnie. Zdobywa bramki. Znaczy już nie zdobywa, bo żem go sprzedał. Ale zdobywał. Dobrze. A więc teraz trójka skrzydłowych lewych. No i najpierw Schürrle. Wow, Schürrle. No nie. No, przyznam się tak szczerze, jak grałem nim, to grałem nim od początku FIFA do końca. Grało mi się nim świetnie, najlepiej z lewych skrzydłowych. On był na lewym skrzydle u mnie, no ale na lewym skrzydle, no fajnie mi się nim grało. W ogóle dużo graczy w skrzydle, ale Schürrle mi się najlepiej grało. A i jeszcze tak jak widać tutaj jest Jak ma Bolly na imię? Dobra. Piszemy Boll. Matis, dobra, sorry. Ile Bolly, no dobra, pomyliłem się trochę. Ale Bollym też mi się świetnie grało. Patrzcie tylko na jego pace'a. No nie, naprawdę, jak chcecie grać czasami tak na główkę zagrać coś albo ściąć do środka, to wybierzcie Bollego i Schürrle. Bo Schürrle nie dość, że ma pace'a, to Bolly też ma pace'a, ale Bolly nie ma strzału. Więc Bolly ma dużo lepszego pace'a, ma o 9 lepszego. No i na lewym skrzydle człowiek, którym grałem tylko w meczach offline. Ronaldo. No i on dla mnie tak nie zachwycał jakoś strasznie. Nie zachwyca, nie zachwyca i nie będzie zachwycał. Bo on nie grał jakoś świetnie dla mnie. No nie grał może w fucie, ale strzałów z dystansu jakichś wielkich nie robił. A po co tak Ronaldo dalej jest? No nie grał jakoś świetnie, no powiedzmy sobie szczerze, no Ronaldo, no dobrze, bardzo dobrze gra w prawdziwym życiu. Wczoraj strzelił bramkę w meczu z Fiorentiną. Swoją drogą wygranym 2-1 dla Fiorentiny. Z czego się bardzo cieszę. Ale chciałem, żeby był karny, a niestety nie było. Ale no... Ronaldo ma naprawdę dobre staty. Bo wszystko oprócz defensywy jest naprawdę dobre. Ale no... Nie zachwyca, no. No nie zachwyca. Bolnym mi się lepiej grało. Może dlatego, że jest Bolly szybszy. Nie wiem, ale lepiej mi się Bollym grało. Na pewno dribbling miał Bolly lepszy. Chociaż w statystykach driblingu nie ma lepszego, ale naprawdę lepiej mi się gra Bollym. Polecam Bollego. A więc przechodzimy dalej. No i na prawą stronę, na prawej stronie. Kogo mamy na prawej stronie? Kogo tam mogę dać na prawą stronę? Na prawą stronę, no... Nie wiem, tutaj... Kogo ja lubię na tej prawej stronie, bo to mnie naprawdę zastanawia. No nie mam jakiegoś takiego ulubionego gracza w tej FIFA na prawej stronie. We FIFA w karierze grałem Neymarem na prawej stronie, ale Neymar nie jest skrzydłowy, nie wiem, Bale chyba. Ale Bale gra na C, chociaż jest tam naprawdę skrzydłowym. Dobra. Nie wiem. Skrzydłowych prawych jest mnóstwo, ale no... No nie wiem, no. Dobra. Zastanowiłem się chwilę, pomyślałem sobie, Sanchezem grałem.
Sanchez, no wow, super, świetnie mi się nim grało. No fajnie się nim gra. No ale tutaj, już sobie tak, Danilo Diaz! No dobra, może być ubaw, ale Danilo Diazem mi się świetnie grało. No kurczę. Jacob go teraz ma w składzie, no i naprawdę polecam go. Diaz. Wow, świetny gracz, strzela bramki z dystansu. Dla mnie grał świetnie. Strzelił bramkę w 90 minucie przeciwko Uno PLK. No i za to mu szczerze dziękuję. A więc tutaj CB jeszcze, kogo my tu mamy? Chociaż nie na CB, tylko na prawą stronę mamy Pedro. Pedro, no. Jego pace i dribbling i podanie. Strzały też nie najgorsze. Gra dobrze, ale nie wyśmienicie. Dobra, teraz ofensywni pomocnicy. Tu myślę się najmniej będę zastanawiał. Gaston Ramirez. Patrzcie tylko na jego statystyki, a później komentujcie, że jest nieświecący. Bo grało się nim świetnie i myślę, że dalej się nim świetnie będzie grało. A więc po Gastonie drugim był... Po Gastonie na tej pozycji grałem jeszcze tylko Rooney grał na tej pozycji u mnie, a więc można uznać, że no może tam grać, no. Rooneyem się świetnie też gra. I Oscar... Ajajajaj. Źle wpisałem. Oscar. Tak. Grałem jego wersją 84. Bez jakichś takich większych jakichś podziwów. Dobrze się nim gra, ale nie świetnie. No a teraz boom, szpica. Christian Benteke. Wow. Bez przesady ludzie, no, u niego brakuje tak naprawdę, no, sztuczek trochę, bo ja tam czasami lubię coś tam pobiec, zeskilować. No ale bez przesady, no. Benteke mi się najlepiej grało z napastników, ale dobrze mi się grało Ibrahimowicz. W fucie niestety nie miałem przyjemności nim grać. Ale w ogóle Benteke grałem na informie długi czas. No i fajnie, fajnie mi się nim grało. No a jako trzeci tutaj Lewandowski. Lewandowskim się gra świetnie, nie? W tej Fifie. Strzela, drybluje, podaje, wszystko robi. No jest po prostu takim mózgiem drużyny. Polecam go, polecam wam wszystkim Ibrahimowicza i Bentekę. Ibrą nigdy nie grałem, ale mam nadzieję, że jeszcze sobie w tej FIFA zagram, chociaż no zagram, ale może offline, no bo w fucie już na niego nie uzbieram. Na razie, do usłyszenia i piona.